Cześć, oglądajcie, bo warto. Panie, z takim przebiegiem to na pewno kręcony. Sąsiad ma takiego, to ma pięćset tysięcy najechane, a nie czterdzieści. No cześć, witajcie, słuchajcie, są święta, ale nie zwalniamy tempa. Oglądajcie do końca, słuchajcie, bo naprawdę fajna sztuka. Yy, mamy dla was Qashqai'a. Yy, to jest akurat szesnasty rocznik, polski salon, ale nie uwierzycie, samochód ma czterdzieści cztery tysiące przebiegu. Żadnych szkód, lakier cały oryginalny. Patrzcie na to. Naprawdę mega stan. Tu wygląda wszystko jak nowe. Kurde, czterdzieści cztery tysiące przebiegu. Realne czterdzieści cztery tysiące. Bardzo fajny samochód. Patrzcie się, to wygląda jakby tu, no trochę jest kurzu, no ale ludzie. Żadnych rys, żadnych wgniotek. Ja pierdzielę, no rewelacja. Słuchajcie, około czterdziestu czterech tysięcy, rok gwarancji, zawsze do negocjacji. Możemy pogadać na miejscu, faktura V A T, marża, nie płacicie podatku. Naprawdę mega sztuka. Jak ktoś szuka z polskiego salonu pewnego, używanego, z niskim przebiegiem, no to wpadajcie. Kraków Kamińskiego trzydzieści. Naprawdę zapraszamy. Warto. Uczciwe auto, naprawdę uczciwe auto.